No i co? Dzisiaj wybieramy się do Łodzi. Przejechane na razie 2 km ze zużyciem 15. Zobaczymy, jak nam ta wycieczka pójdzie. Jest 7, mieliśmy już wyruszać, ale jeszcze po Piotrka jedziemy, także mamy dzisiaj trochę obsuwy. Zapraszam do oglądania. No i co? No i mamy Balicę. Tak to wygląda. Dzisiaj byliśmy jeszcze w Libertowie. Zużycie na razie 18,9. I lecimy na Wolbrom, bo autostradą 30 km ponad dłużej, a czasowo wyjdzie generalnie to samo, bo tam się wiecznie skorkuje. No i co? No i jesteśmy gdzieś na obwodnicy Skały. Zużycie to na razie 20, no ale zimno, jedziemy dość dynamicznie.
Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
Przejechane dokładnie 50 km, a czas jazdy to 54 minuty. A tak to się prezentuje na zegarach. Taki ładny poranek, pusta droga i to lubię. I po cóż by było jechać autostradą? Po to, żeby nastać się w korkach, jechać po dziurach, wąchać spaliny? Myślę, że nie ma sensu. No i patrzymy, taki piękny widok na zamek Smoleń. A my co mamy przejechane? 80 km, godzinę 20, 18,8 zużycie. No i patrzcie, a tutaj dalej trzyma się mróz. Godzina 8:19. A to jest dowód na to, że to jest zimowa jazda. No mróz jeszcze. No i kolejne piękne widoczki. Kolejny, jak to mówią, milestone. Półtorej godziny, 90 km, 18,1 zużycie. Tak się to nam teraz prezentuje. Takie łuki, piękna jesień. Jak ja to lubię, jak się kolorki zaczynają. A my co? 794, ciśniemy na koniec pol. A co tam? A tu takie bezkresne, kurde, pole po lewej. Jak ja lubię takie widoczki. Prawie jak z Windowsa, by się jeszcze troszkę przyzieleniło. Rewelacja. A tutaj będziemy zaraz w chmury wjeżdżać, albo i nie. W każdym razie będzie skok. Wow! <laughs> Dobre, dobre. Kurde, jak tu jest fajnie. I powiedz mi, czy taka jazda autostradą za tymi śmierdzącymi dieslami jest lepsza, czy tą drogą? No kurde, ja po prostu wolę tędy. Jakby spalinówką jechał, też bym tędy jechał, no. Ale wiem, że to niektórym trudno zrozumieć i będą zaraz komentarze, że jakąś dziwną drogą jeżdżę. No taką jeżdżę, jaką lubię. Czy to jest coś złego, że ja to lubię? Odpowiedzcie sobie sami. Piękne liście spadające. Jak wam się ta droga, koledzy, podoba?
Elegancko.
No piękne pejzaże, ja jak najbardziej jestem za.
Elegancko.
Przynajmniej nie ma korków i to jest ważne.
Nie ma korków, nie ma dziur, nie ma smrodu.
Nie musimy stać w Częstochowie.
I takie drogi to ja lubię. I kto by mi kazał jechać tutaj starą gierkówką? No i co? Jesteśmy w Port Radomsko. Ładujemy się z mocą 46 kW aktualnie. Jeszcze statystykę trasy tutaj Wam pokażę. Jak mi się uda, 173 km, 17,6 zużyciem, 2,36 czas jazdy, przy czym z samego Krakowa jechaliśmy 2 godzinki. Idziemy coś zjeść. Radomsko zeszło nam tu 20 parę minut i 20 kWh więcej w baterii, aktualnie 81% i lecimy do Łodzi, także hot dog, siku i można lecieć dalej. No i co? No i lecimy sobie tutaj A1, trochę to lepiej to wygląda. Trzeba patrzeć tylko, gdzie ten fotoradar odcinkowy. Po lewej Bełchatów, jeśli dobrze kojarzę. No i zaczynamy kolejny odcinek.
A tam bierzemy prąd, stamtąd.
Zrób tam, gdzie bierzemy prąd do auta.
Tak,
Dokładnie pokaż, skąd bierzemy prąd.
stamtąd bierzemy prąd. Co, do Łodzi nam zostało 90 km. No i zobaczymy, jak nam ta podróż dalej przebiegnie. Mamy godzinę 10:10, a 7:30 byliśmy jeszcze w Libertowie w Krakowie. A już jesteśmy po przystanku na jedzenie, którym zamaskowaliśmy ładowanie.
Aha.
Wow.
Maskować?
Jedziemy, jedziemy, a tu jedzie Y. Naszą przygodę z autostradą. Większość niestety ograniczenie do 70, fotoradar odcinkowy, więc za szybko się nie dało pojechać. No ale tak czy siak mamy 65 km, 16,2 zużycie i 44 minuty czas jazdy. A my skręcamy sobie tutaj na Łódź. No i wjeżdżamy do Łodzi. Mamy centrum Ptak. Nawet jakaś chyba ładowarka kiedyś była. Nie pamiętam, no ale mamy ponad 300 km zasięgu.
Po co ładować?
Do Łodzi kilka kilometrów, do domu 250, więc raczej się nie będziemy ładować. O. No i poplątaliśmy się trochę po Łodzi, 93 km, 15,4 zużycie, godzinę 21. No i jesteśmy na takim fajnym parkingu, a tu same elektryki. Tak to tu wygląda, a cała wycieczka ze Skawiny do Libertowa, przez Kraków, do Łodzi, po Łodzi, 268 km, 16,9, 4 godziny 1 czas jazdy i postojów. Tak to się tu prezentuje.
Tak i przez tego pana E-Niro jeżdżę po prostu po oglądaniu
No,
Ja chciałem powiedzieć, że jestem rekordzistą, chyba przebiłem, bo 60 tysięcy od kwietnia E-Niro dzięki tobie.
bloga.
kurde, dziękuję, dziękuję. No i taki zachodzik słońca, a my wracamy. Wracamy sobie powolutku do Krakowa. Imprezka fajna, udana.
No i żegnamy. Polish kebab, kebab zjedzony, zeszło nam 40 minut, 30 kWh weszło do baterii, mamy 200 do przejechania i 331 zasięgu. Znowu za dużo się naładowaliśmy. No. <laughs> Trzeba by się w końcu nauczyć jeździć i szybciej jeść, no. Ale się chyba nie nauczę. No i podsumowanie dzisiejszego dnia. 557 km, 18,5 zużycie, 8,22 czas jazdy i postojów. Natomiast w podróż powrotną tutaj skumulowane dane to mamy 382 km, 18,9 zużycie, 5,43 czas jazdy i postojów. Tutaj auto co chwilę było uruchomione, gdzieś na zlocie pokazywałem, więc ten czas nie jest taki. W sumie jechaliśmy z Łodzi 15 minut szybciej niż pokazywało Google, przy czym mieliśmy przystanek 40 minut w Radomsku, 30 kWh doładowane, ale to z takiego powodu, że chcieliśmy zjeść kebaba, mogliśmy przejechać tą trasę powrotną bez ładowania, jadąc na Wolbrom. Tak to wygląda. Jak zwykle dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji, dziękuję patronom za wsparcie. Dowieźliśmy jeszcze 12%, jeszcze powiem, i do zobaczenia. Cześć!